Siemano, tym razem mam dla Was zbroję myśliwego, e, zaraz do tego przejdziemy, natomiast pamiętaj, jak Ci się poradnik spodoba, zostaw suba, łapę w górę i komentarz dla zasięgów, wbijaj również na Discorda, a my lecimy z tematem. A więc ta zbroja, e, oprócz tego, że mega fajnie wygląda, super sprawdzi się po prostu do pracy z łukiem i jak i wszelkiej maści polowaniach. Konkretnie dlatego, że jak widzicie ma obrażenia od ataku dystansowego wzrastają w momencie, kiedy strzelamy z dużego dystansu i do tego jeszcze zwiększa nam się szybkość. A więc krótko mówiąc, idziemy do pierwszego elementu, który jest dokładnie tutaj w Ledderchester, że tak powiem, jest to hełm. Tutaj dokładnie na mapie jest lokalizacja tego czegoś i konkretnie musimy wejść tutaj do tego głównego budynku. Tutaj w tym budynku tak naprawdę interesuje nas tylko i wyłącznie klucz na początek, a klucz będzie leżał tutaj na stole koło tego gościa. Tu dokładnie, o, stąd sobie zabieramy klucz, nie będę strzelał, żeby gościa nie spłoszyć. I lecimy dalej do miejsca, gdzie jest skrzynka. Wystarczy wyjść tutaj w prawo i tak jak tutaj widzicie, lecimy na sam dół. To będzie ekipa, która, że tak powiem, której się nie spodoba to, że tutaj przyszliśmy, więc trzeba się ich pozbyć. No i kluczem otwieramy sobie drzwi i wchodzimy do środka. I lecimy już teraz jedyną drogą, już w zasadzie jesteśmy na miejscu, można powiedzieć. Zjeżdżamy na dół i po lewej stronie będziemy mieli naszą skrzynkę, to co nas interesuje. O, i jesteśmy tutaj, dokładnie mamy skrzynię, zgarniamy temat i lecimy dalej. A więc kolejną częścią, kolejnym elementem jest płaszcz, a ten płaszcz znajdziemy dokładnie na mapie tutaj, w tym miejscu. To jest znowu jakaś warownia, stanica, czy jak to tam się nazywa. Tutaj wystarczy sobie wejść na ten ostatni element, na ostatnią wieżę, która jest na takiej małej wysepce. Tu będzie dwóch, maksymalnie trzech żołnierzy, więc wbijamy się na spokojnie po cichaczu. Zgarniamy obydwu gości. I co nas interesuje, to są tutaj te dwa haki. To trzeba rozwalić. Myślę, że jeden na spokojnie wystarczy, ale prowizorycznie, profilaktycznie zniszczymy obydwa. No i skrzynię mamy tutaj. Zgarniamy temat i lecimy dalej. Kolejny element jest tutaj zbroja w Grand Bridge, coś tam. Dokładnie w tym miejscu na mapie. Tutaj jest dość spora zadyma, więc polecam sobie tutaj wejść i wszystkich powybijać do, do nogi, że tak powiem. I wchodzimy do tego jedynego dużego, okrągłego domu, który jest tutaj koło tego dużego drzewa. Wbijamy się do środka i skrzynia stoi tutaj na samym środku. Zgarniamy temat i lecimy dalej. Kolejny element jest tutaj na mapie, są to rękawy, jest to bardzo blisko nas. Tutaj był, była fabuła, było, był quest z fabuły, nie będę spoilerował, to niektórym, jeśli jeszcze nie robili. A nas interesuje tutaj wejście pod wodospadem.
Czyli musimy się dostać tutaj za wodospad, wejść w wodospad w zasadzie i dopiero tutaj nurkujemy pod wodą. Bardzo możliwe, że już część z Was tutaj była, ponieważ jest to też, e, trafimy tutaj przy jednym z pobocznych questów, pobocznych zadań. E, jeśli część z Was oczywiście już tutaj była, no to na pewno wiecie, o jakie zadanie mi chodzi, nie będę jej spoilerował za bardzo, przynajmniej się staram w miarę możliwości. Natomiast wpłyniecie sobie tutaj też jedyną możliwą drogą i w zasadzie jesteście już, można powiedzieć, na miejscu, skrzynię już widać na samym końcu. I zgarniacie temat i lecimy dalej powoli do ostatniego elementu. I ostatni element są to buty, które znajdziemy dokładnie tutaj w tym miejscu. To jest też, powiedzmy, cała jakaś tam wioska, bym powiedział, gdzie warto zrobić najazd, żeby cała ekipa się zajęła tutaj robieniem rzeźni, a wy na spokojnie do tego głównego budynku tutaj właśnie, tak on wygląda. Wchodzicie sobie na spokojnie i macie też jak na talerzu skrzynię, która was interesuje. I to by było na tyle. Cały set macie skompletowany. Pamiętaj, jak Ci się film podobał, zostaw suba, łapę w górę i komentarz dla zasięgów. Wbijaj tymczasem jeszcze na Discorda. I z mojej strony to wszystko, także dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczyska w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.